Żona Arka Tomiaka walczy z rakiem. Zrezygnowała jednak z chemioterapii. Przed śmiercią Arkadiusz Tomiak, który zginął tragicznie w wypadku samochodowym, całą swoją energię i środki finansowe przeznaczał na walkę swojej żony Agnieszki ze złośliwym rakiem piersi. Jej leczenie pochłonęło oszczędności rodziny. Żona operatora filmowego zrezygnowała z zalecanej chemioterapii i wybrała niekonwencjonalne leczenie. Stwierdziła, że inwazyjne leczenie zdewastuje jej organizm, a ona musi mieć siłę, bo została z dwójką dzieci. Arkadiusz Tomiak był znanym operatorem filmowym. Jego życie zostało nagle przerwane przez koszmarny wypadek samochodowy. Arkadiusz Tomiak zmarł 10 czerwca bieżącego roku. W koszmarnym wypadku samochodowym. Tego feralnego dnia był w drodze do rodzinnego Koszalina. Jego auto zostało zahaczone przez BMW prowadzone przez 24-letniego mężczyznę, którego brawura doprowadziła do tragedii. Pod wpływem uderzenia Toyota Arka została wypchnięta na przeciwległy pas, wprost pod nadjeżdżającego tira. Samochód operatora od razu stanął w płomieniach. Tomiak zginął na miejscu. Sprawca wypadku został zatrzymany i usłyszał już zarzuty. Nie przyznaje się jednak do winy, ani nie wykazuje skruchy. Trafił na 3 miesiące do aresztu. Żona Arkadiusza Tomiaka walczy z rakiem. O tym, że żona Arkadiusza Tomiaka jest chora, dowiedzieliśmy się ze zbiórki, jaką założyli jego przyjaciele, aby wesprzeć finansowo rodzinę operatora. Ich rodzina została już raz ciężko doświadczona przez los, kiedy musieli stoczyć heroiczny bój o życie Agnieszki. Żona Arka od lat walczy ze złośliwym rakiem piersi, a jej leczenie pochłonęło oszczędności Tomiaków. Agnieszka wciąż potrzebuje regularnych i kosztownych konsultacji oraz kontroli lekarskich. Dlatego sytuacja Agnieszki i córek jest wyjątkowo trudna i delikatna. Śmierć Arka jest nie tylko ogromną tragedią, ale wpłynie również na ich byt i sytuację finansową, czytamy w opisie zbiórki. Pani Agnieszka jednak już kilka lat temu opisywała swoją historię o walce ze złośliwym rakiem piersi na stronach wielu fundacji, które pomagały jej zbierać pieniądze na leczenie.
To dlatego żona Arka Tomiaka zrezygnowała z chemioterapii. To właśnie na stronach kilku fundacji możemy przeczytać, jak przebiegało leczenie żony Arkadiusza Tomiaka. Pani Agnieszka w 2017 roku usłyszała straszną diagnozę – rak złośliwy prawej piersi. Zgodnie z zaleceniami lekarzy jak najszybciej poddałam się operacji oszczędzającej, polegającej na wycięciu guzka wraz z bezpiecznym marginesem. Kolejnym etapem leczenia według lekarzy powinna być chemioterapia, inwazyjna metoda, która zwiększałaby szanse na powstrzymanie nawrotu choroby. Od samego początku jednak byłam sceptycznie nastawiona do chemioterapii. Ta metoda wyniszcza nie tylko raka, ale także cały organizm chorego, doprowadza go do zupełnej destrukcji, czytamy na stronie Fundacji Kawałek Nieba. Żona operatora filmowego świadomie zrezygnowała z chemioterapii i jak tłumaczy, zrobiła to dla dwóch swoich córek. Ta metoda wyniszcza nie tylko chorobę, ale także cały organizm. A ja nie mogę sobie na to pozwolić. Jestem matką dwójki dzieci, muszę mieć siłę. Czytamy na stronie zbiórki na leczenie pani Agnieszki, jaką zorganizowała Fundacja Onkologiczna Życie z Rakiem. Żona Arkadiusza Tomiaka wspólnie z mężem zaczęła szukać alternatywnego leczenia i trafiła do kliniki w Niemczech. Od września 2017 roku leczę się w klinice doktora Janusa R. Vorreitera w Niemczech. Ze względu na wysokie ryzyko odnowy choroby zostałam tam poddana terapii odkwaszającej, odtruwającej, regulującej i wzmacniającej układ immunologiczny. Terapia jest intensywna, ale niestety też kosztowna. Jej kontynuowanie szacuje się na kwotę 70 tysięcy euro, opisywała swoją sytuację Agnieszka Tomiak. Wtedy jeszcze kobieta miała nadzieję, że leczenie przyniesie oczekiwane efekty. Niestety w 2020 roku choroba wróciła. W marcu zostałam poddana operacji mastektomii w Niemczech. Chciałabym kontynuować tam terapię ze względu na ogromne zaufanie, jakim darzę swojego lekarza prowadzącego, a także cały personel medyczny. Dalsze leczenie wiąże się jednak z ogromnymi kosztami, dodała żona operatora.
Jak wynika ze zbiórki założonej po śmierci Arkadiusza Tomiaka, walka o powrót jego żony do zdrowia nadal trwa. Kim był Arkadiusz Tomiak? Arkadiusz Tomiak był znanym i cenionym operatorem filmowym. Pracował przy takich produkcjach jak Karbała, Raport Pileckiego, Czerwone Maki, Legiony. Odpowiadał za zdjęcia do Symetrii czy Palimpsestu. Arkadiusz Tomiak studiował sztukę operatorską na Wydziale Operatorskim i Realizacji TV naszej szkoły. Studia ukończył w 1995 roku. Był również autorem zdjęć do filmów dokumentalnych i spektakli telewizyjnych. Za swoją pracę wielokrotnie nagradzany. Był trzykrotnym laureatem Nagrody Stowarzyszenia Autorów Zdjęć Filmowych PSC, dwukrotnym laureatem Polskiej Nagrody Filmowej Orzeł, trzykrotnym laureatem Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Członek Stowarzyszenia Autorów Zdjęć Filmowych PSC, a w latach 2015 do 2019 przewodniczył tej organizacji, członek Europejskiej Akademii Filmowej, czytamy na profilu Szkoły Filmowej w Łodzi, która żegnała Arkadiusza Tomiaka.